Witam Was dwudziestego sierpnia dwa tysiące dwudziestego roku. Dzisiaj razem z Czarkiem jedziemy na magnes neodymowy.
Witam.
Tak więc spójrzmy wspólnie, co dzisiejszy dzień przyniesie. Trzymajcie za nas kciuki. Do zobaczenia na miejscu. Okręg P Z W Owieczkowo. Takie fajne, malownicze miejsce, pełne superanckich stanowisk wędkarskich. I mam zamiar tutaj porzucać neodymkiem. Nie wiem, czy pamiętacie, mam jeden odcinek z tego miejsca. A więc co? Odpalamy magnesy i jechane. Cezary się tam rozkłada za mną ze swoim magnesem, a ja już tutaj targam pierwsze śmieciuchy. Tradycyjne. Denko od słoika. Taki motylek wyskakuje. No w końcu jakiś fancik sensowny. Taka niewielka podpórka na wędkę. Chyba własnej roboty. Macam sobie jak zwykle okolice pomostu. I cóż my tam wymacali? Taka śruba. Już kiedyś taką wyciągnąłem podobną. Tutaj właśnie. Dorzucam drugą taką samą śrubkę do kompletu. Czaro na razie odpuścił rzucanie, bo tutaj jest, wiecie, za bardzo nie ma gdzie stanąć obok, a więc on później odpali swojego maga. Na razie łowię sam i zerkajmy, co przyniesie ten rzut. Nędzny haczyk, trzeci dzisiaj z kolei. Dzisiaj dzień pod znakiem śruby, tym razem wychodzi taka solidna. Pierwszy fancik od Cezarego. Takie coś wygląda jak wkład od długopisu, ale nie jest to wkład. Dzisiaj same drobiazgi, taki jeżyk. No, to zaczynamy właściwą zabawę. Pierwszy koszyczek zanętowy dzisiaj. Czarek stwierdził, że jest tam bieda, więc zmieniliśmy już miejscówkę. Jesteśmy na tym jeziorku, z którego pamiętacie pewnie z jednego z odcinków wyciągnąłem mnóstwo złomu. A więc dzisiaj liczę na podobny urobek. No i pierwszy rzut na nowej miejscówce przynosi nam taki gwóźdź. Fajna rzecz. Pierwszym fantem Cezarego, zobaczcie, jest taka puszka po pseudo wędkarzach. Cezary wyciąga drugiego fanta. Tym razem jest to garnek. Ale jazda.
No, także zmiana miejscówki przynosi efekty. Nędzny kawałek takiej sprężynki. Zmiana miejscówki, ale oczywiście to samo jeziorko i wpada taka obręcz do kilograma złomu. Szubienica, pestycydy, broń. Dobry Boże, Ty mnie przed tym chroń. Para pa pa, para pa pa para. Tak sobie łowię, słonko przypieka, jest cudnie. A cóż ja tu mam? Taka nakrętka. Patrzcie, wyciągnąłem jakąś podeszwę. Mam nadzieję, że jej właściciel nie leży na dnie. Cezaremu odechciało się łowić, bo nie ma dzisiaj nastawienia, więc łowię sam. I zobaczcie, taka rura wyłazi. Około dwóch kilogramów będzie. Kolejna zmiana miejscówki i spójrzcie, takie ustrojstwo wyłazi. Przeszło kilogram waży. Nie wiem, co to było. Zerkajcie, co ja tu holuję sobie. <laughs> Piękna podkowa. Dobry znak. Jeszcze raz zmieniłem łowisko i już coś holuję. Jest jakaś waga tego. Patrzcie. Ale fajny fancik. Taki palik. Trafiłem chyba na szafę szuwarka. Zobaczcie. Ciąg dalszy z szafy. Zobaczcie. Taka sprzączka i trzy guziki. Naprawdę jakieś resztki szafy. Tam mi dzwonią na obiad, a ja tutaj ciągam jakieś haftki, nie haftki, takie same drobiazgi wam powiem. Ale pogoda jest przepiękna. Spójrzmy, co tym razem. Opa. Kawałeczek złomu. Tym razem łańcuszek na szyję. Taka biżuteria. Zdaje się, że ciągnę coś niewielkiego, jeśli chodzi o wagę. O, fajnie. Kawałek rurki. Remont łazienki zrobiony i mamy rurkę z kolankiem takim. I jeszcze jeden ciężar. Tym razem będzie z pięć kilo. Zobaczcie. Taka poprzeczka jakaś. A to mi wygląda jak takie resztki miniaturowego imadełka. Zobaczcie. Klimatyczny fancik. Tutaj była śruba i się dokręcało. Przypadek, zobaczcie. Kawał pręta i wyciągnąłem przez przypadek zahaczoną anakondę. Patrzcie, jaki wąż.
Wow. Ze trzy metry długości, ale już niestety zdechły. Znów będzie jakiś fancik, bo czuję opór na kilogram do dwóch. No i jest fancik, taki długaśny pręt. Będzie prawie mojego wzrostu. Mam, zobaczcie, taki płot i rzucam na jego zapleczu. Wychodzą takie dwie śrubki. Jeszcze więcej śrubek, dwie kolejne. Da, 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 da. Takie fanfary. Ależ pięknie zagrali, co? I kolejne fanty. Puszka, kawał pręta zakrzywionego. Egzotyczny zestaw. Jeden grosik i niewielki kluczyk. W K Z targa coś z dna. A cóż to jest? Otóż to. Taki, zobaczcie, to jest od samochodu. Jak to się nazywa fachowo? Sprężynka zanętowa, stado kapsli i jakiś gwóźdź. Dwa nagie gwoździe, ale sobie je zabiorę na pamiątkę, bo są w pięknym stanie. Z Cezarem zgłodniliśmy, więc wpadliśmy do Orlenu na hot doga. Twoje zdrowie, Czarek.
Dziękuję.
<laughs> Okej, hot dogi zjedzone. Teraz mała zmiana planów. Jesteśmy z wykrywaczem na dzikiej plaży w Okoninie, w okolicach Torunia. Zrobimy tą plażę, zobaczymy, co nam tutaj wyjdzie. Do dzieła. Plaża przynosi mi dwadzieścia groszy i taka nietypowa znajda, czyli kawałek ołowiu wędkarskiego. No i dorzucam jeszcze złotówkę współczesną z plaży. pięć złotych P R L. Mija dziesięć minut, a ja bogatszy o pięćdziesiąt dwa grosze i małą śrubkę. dwa złote P R L, a to wygląda jak takie ogniwko od łańcuszka. To był sygnał pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt jeden, ale niestety nie będą to pięć złotych, a zaledwie jeden grosz. Kręcam się bardzo powoli, dwadzieścia groszy, element suwaka, a wiatrzycho się wzmaga. No ta plaża mnie nie rozpieszcza, grosz do grosza, dorzucam dwadzieścia pięć groszy. Moje GoPro dzisiaj jest strasznie kapryśne, nie chcę teraz się włączyć. Ja dorzucam dwa grosze współczesne i pięć groszy aluminiowe P R L. Jeżeli coś jest wodoodporne, to ja to na pewno zaleję. Zobaczcie, szlak mi trafił teraz z GoPro.
W ogóle nie działa, nie chce się włączyć. Niedawno zalałem A T Golda, dlatego chodzę z A T Pro pożyczonym od sapera. Kupiłem do niego sobie cewkę Marsa. No i co? Nie wiem, czy to znak, że mam zwinąć się i zająć się czymś innym, bo chyba nie powinienem już nagrywać na YouTubie. Kamerka zalana, wykrywacz zalany. Taka sytuacja. Czas na krótkie podsumowanie dzisiejszej zabawy. Tutaj drobiazgi z magnesu neodymowego, tak jak widzicie. cztery siedemdziesiąt pięć współczesnych, to z wykrywacza. Jak zwykle od groma zrywek. A ja co? Zniechęcony mega dzisiejszym dniem. Po prostu zalane GoPro. Pożyczony sprzęt A T Pro. Nie wiem, czy będą kolejne odcinki, bo sprzęt odmawia posłuszeństwa, a ja nie będę inwestował w kolejne. Owszem, będę nadal chodził, poszukiwał, rzucał magnesem, ale nie będę tego chyba już nagrywał. Tak więc nie wiem, czy to koniec mojego kanału. To wszystko czas pokaże.